Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AWP Hyperbeast. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 sierpnia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, to już ta pora, to już ten czas, żeby przetestować w dedykowanym odcinku metodę skrzyneczek za 16,80, których odkryłem, że naprawdę jest bardzo dużo, więc pamiętajcie o najlepszym oczywiście kodzie, kod Wowka, 10% więcej przy wpłacie, 2,10 na start, no i możliwość dostania jednego tutaj z tych oto przepięknych gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Między innymi ostatnio nowa koska wleciała, no na każdego z tych skinów po prostu jest szansa przy wpłacie. Z najlepszym kodem Wowka, to jest z opisu. I link też tam jest. Dobra, teraz skrzyneczki. Skrzyneczki za 16,80. Widzieliście to w ostatnich odcinkach, ale dla tych, co nie widzieli, no to bierzemy sobie coś takiego. No i to nie jest wszystko. To nie jest wszystko. To nadal też nie jest wszystko. Jak sobie klikniemy, dajemy sobie jeszcze tutaj buścika. Ej, jeszcze jedna sprawa zostaje. Jeszcze jedna sprawa zostaje, moi drodzy, ale to za chwilę. Czekajcie, włączymy, bo damy sobie Jesterka. Może tutaj jeszcze nie ma jeszcze jednej bonusowej skrzyneczki. No łącznie mamy 9 skrzynek. 9 skrzynek za 16,80, 150 zł. Więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc tutaj nie ma innej opcji, jak po prostu zacząć sobie od bitwy 1 na 1. Tak, żeby po prostu ta szansa na zwycięstwo była jak największa i żeby na początku już móc jakiś tam rozruch, powiedzmy, zrobić. Bo jakby to nam nie siadło, to mamy problem. Slate, no nie wiem w sumie, co będzie nawet lepsze, zależy w sumie bardzo dużo też od stanu, no nie, no bo Slate w stanie Factory New też jest naprawdę bardzo, bardzo super. Lecimy sobie tutaj hold down in case i bez szału nie no, w sumie spoko, nie no, w sumie spoko. Nie no, ponarzekałem, a jednak naklejka Cortexy takie same chyba bardziej, co? To jasne, że tak, dokładnie takie same Cortexy, AWP-czki, czy coś jakaś będzie lepsza, no jego raczej nie, podobne. Też również wyszło podobnie bardzo. Tutaj jak to wygląda, no niestety Aterisa, więc prowadzenie przeskakuje na mojego przeciwnika niestety, jeszcze mocniej umacnia się jego prowadzenie, więc mamy dwie ostatnie skrzyneczki, żeby coś tutaj zdziałać i coś tutaj zdobyć, więc ostatnia skrzyneczka Uspa and Glocka decyduje o tym, że zostaje chyba zwycięzcą, czy nie, no nie do końca, nie do końca, bo niestety jest to po prostu porażka, więc kopiujemy sobie tą bitwę. I co? Dodamy sobie po skrzynę, nie wiem, czekajcie, której w sumie giga bym dodał. Tutaj dodamy sobie to. 201, ok, 60. Czyli teraz jakbyśmy poszli po event. Czekajcie, wszystkie punkty. 80.
Ej, to był strzał przeznaczenia. Patrzcie, co się właśnie wydarzyło. Nie, te punkty bonusowe, eventowe akurat dały nam dokładnie tyle, co potrzebowaliśmy. Co do grosza. Co do grosza. 12 skrzyneczek, 1 na 1. Czy to będzie bardzo szybki koniec odcinka? Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nie, że ta bitwa będzie zdecydowanie lepsza od poprzedniej i że będziesz po prostu zwycięska. Bitwa wystartowała, <clears throat> łyczek wody poszedł i see you later, czyli dużo lepiej od przeciwnika, ale nie najlepiej ze skrzyneczki. Oj, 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 kurczę, i zobaczcie, że teraz on tutaj zdobywa coś lepszego. Teraz nawet nie wiem, jakby to będzie to wyglądało. Niestety wygląda to na umocnienie mojego przeciwnika. Nie, Ninja Case, może on z czymś lepszym tutaj dojedzie. No kurczę, wiejski chłopak bardzo, bardzo, bardzo mocno mnie dojeżdża. No cały czas praktycznie dostaję od niego. Kurczę, no i teraz czemu w takiej sytuacji? Jeszcze on trafi w lepszym stanie. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. O, no i teraz on też trafia spoko skina. Pierwszy raz może lepiej od niego, no ale mamy co nadrabiać. Niestety mamy co nadrabiać, żeby to był ten gloczek poniżej, no to mogło być dużo, dużo lepiej. Niestety, ale nie wypadł. Mamy jeszcze tego uspika, no i teraz gigabuła, dajesz, dajesz z czymś mega mocnym, dwie ostatnie skrzyneczki. Slime, który niejednokrotnie rzucił czymś potężnym, niestety tym razem nie zarzuca. No i mamy jako ostatnią naklejkę, która niestety jest dokładnie taka sama jak przeciwnika, więc tutaj zwycięstwa nie będzie. No jakoś, nie no, zabrakło sporo, niestety zabrakło sporo. No ja tutaj próbuję jeszcze z punktami bitewnymi jeszcze jedną szansę chciałbym dostać i spróbować po prostu. Niestety to będzie za mało, więc musimy wziąć sobie ze 3 sztuki takiego właśnie Zeusa, więc rzucimy sobie te Zeusy z Olympusa i zrobimy tutaj kolejną bitwę, wiadomo, odejmując tutaj te skrzyneczki sensownie. 16,80, więc nawet chyba odejmiemy sobie tą skrzyneczkę, co? Nie, chociaż nie, dobra, nie sprzedajmy coś, żeby było tych skrzyneczek. 6 zł ogólnie potrzebujemy, więc tutaj będzie to i to, jeśli nie wystarczy, to mamy jeszcze kawałeczek punktów, ale wystarczy jak najbardziej. Wystarczy jak najbardziej, więc tworzymy i ta jest już trzyosobowa. Ta jest trzyosobowa, jak ona nie wyjdzie, no to ja jeszcze poddaję po prostu. Ja się wtedy po prostu poddaję, jak mi to nie wyjdzie. No i mamy start, moi drodzy, mamy start. Zebrali się tutaj wszyscy przeciwnicy, którzy no byli po prostu potrzebni, czyli dwóch. I mamy chyba bardzo przyjemnego skinka, więc jest jeszcze nadzieja, słuchajcie, na rozruszanie tego odcinka, więc odcinek wyrusza właśnie teraz, po prostu po dodatkowym budżecie zdobytym z punktów bitewnych.
Będziemy tutaj chyba mieli dużą szansę, żeby po prostu zwyciężyć tę bitwę. Jak na razie idzie nam najlepiej ze wszystkich. Oby
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od 1 do 5.
tak dalej, oby tak dalej. Nadal utrzymujemy tutaj mega, mega moc. Więc super, super, super. O, dobra, teraz coś u przeciwników bardziej się pojawiło lepszego. Powoli mnie tutaj Crixus próbuje dogonić i chyba mu to wychodzi w miarę, bo już praktycznie mnie dogonił. Dwie ostatnie skrzyneczki. Korteksy wlatują, całe szczęście dla tego Criuxa nic nie ma i chyba jest zwycięstwo. Tak jest, tak, przemocne zwycięstwo, słuchajcie, piękne, cudowne, mocne zwycięstwo, które naprawia calutki odcinek. Jesteśmy przy samych rękawicach teraz dosłownie, no nie? Przy samych rękawicach, dobrze to wykorzystując easy koska lub easy rękawice. Tylko no trzeba po prostu dobrze użyć to, co odzyskaliśmy i no i jest nawet lepiej niż było, więc jest bardzo fajnie. Jest bardzo, bardzo fajnie, trzeba pomyśleć nad jakąś metodą. Dobra, metoda jest taka, że klasyczne skrzyneczki po 16,80 dostaną boosta właśnie. I to jest nasza metoda. Zboostować po prostu te skrzyneczki. Dodamy sobie po jeszcze jednej sztuce, tym sposobem uzyskujemy 10 skrzyneczek, które po prostu dają nam kostkę. Dają nam kostkę lub rękawicę. 1 na 1 wystarczy, tak myślę? Raczej tak. Dorzucimy sobie jeszcze jednego slajma dla pewności, albo jeszcze jedną gigabułę. Tak, teraz, no to jeśli będzie zwycięstwo, a to na 1 na 1 jest naprawdę bardzo duża szansa. Będziemy mieli kostkę lub rękawicę, jedno z tych dwóch biorę po prostu, do którego uda się nam dotrzeć. Nie chcę tutaj też przesadzać za bardzo, czekam. No tutaj chwileczkę może czekamy, czy nie? 3, 2, 1, 0. W sumie poczekam. Wiejski chłopak w bitewce. O wszystko, kurde, chłopie, co ty robisz? Chłopie, co ty robisz? Gail Eko, ja pierdzielę, co za goście nam trafił, co za gościu się tutaj nam trafił, Mamy problem, widzowie, mamy problem. Trafił się naprawdę potężny tutaj gość z jakimiś naprawdę przepotężnymi trafami. Zbagowany typek totalnie. Wszedł tutaj do bitwy, patrzcie, co on w ogóle trafia, jakie... No chore, po prostu chore. To, co on trafia, jest chore. Mam nadzieję, że trafię lepsze, ale to na pewno proste nie będzie już, no nie? Trzeba było zaskoczyć naprawdę czymś przepotężnym lub trafić kilka teraz, no powiedzmy w tych skrzynkach wszystkich co teraz, natrafiać pełno dobrych skinów. Ostatnie 4 skrzyneczki, 4 potężne skiny i jeszcze zwycięstwo tutaj może się pojawić dobre, ale on też trafia nadal dobrego, kurde, jest gigantyczny problem z chłopem. Naprawdę gigantyczny. Jest Sanin Leo, dobra, dobra, zadziało się coś w moją stronę. Zadziało się coś w moją stronę, nadal się dzieje w moją stronę. Gigabuła po buście ma szansę jeszcze to wszystko naprawić, jakiś statraczek w Factory New. No i nic z tego nie wyszło. Nic z tego nie wyszło. Gość nas zniszczył jak chciał.
Mamy stóweczkę ostatnią, która leci po prostu na 4 osoby z dosłownie standardowymi skrzyneczkami za 16,80. Ostatnia szansa po prostu tych skrzyneczek. No i zobaczymy, jak to wszystko się zakończy. Dajemy sobie 4 graczy. Zaczynamy tą bitwę natychmiast. No tutaj już dłużej nie czekam. Nie mamy na to czasu, główny budżet niestety nam spadł, więc tutaj jeszcze jest nadzieja. No trafić jeszcze raz takie Sunny Leo, powiedzmy, lub coś podobnego i jeszcze można tutaj się rozruszać w tym odcinku. No tylko trzeba trafić. Popa WP też się zobaczcie, że jest dosyć spoko. Ninja Case'ik niestety też bez szału, no na razie nikt nie zaskoczył jakimiś takimi najlepszymi skinami. No i tutaj u Isamu widzimy też przemocną naklejkę, no i Alex, no idą niestety dobrze. A Isamu jeszcze mocniej, dwie ostatnie skrzyneczki, jeśli nie, no też się poddaję. Byliśmy przy samej kosie, przy samych rękawicach i niestety pojawił się ponownie nasz upadek. Ja pierdolę. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Czekajcie. Kosa plus rękawice. No niestety. Czekajcie. 60. Kurczę, nie, dobra. Ja już nawet nie próbuję tego, ale bardzo mu niewiele brakuje. Czekajcie, będzie kosa plus rękawice. Dobra, pierwsza leci, słuchajcie, koska, 100% na kosę, udaje się zdobyć kosę w tym odcineczku, naprawdę, nie wiem, takie zaskoczenie, że jest to naprawdę hicior. Ja jestem w szoku, że dzisiaj ta koska się faktycznie pojawia. Do rękawic niestety no przybrakuje. Freehandy, Shadow Daggersy, dawajcie Factory New, są minimal wear, okej, jest koska, dobra, teraz pięciogwiazdkowy skin, czterogwiazdkowy skinek się pojawia. Dobra, teraz serio tych rękawic bardzo mało brakuje, miejmy nadzieję, że tutaj już będzie to po prostu lepiej wyglądało. Skrzyneczką, którą po prostu dam szansę, żeby zrobiła robotę w dzisiejszym odcinku. Będzie to skrzynia agenta. Dajemy sobie 4 sztuki 1 na 1 i zaczynamy tą bitwę. Czy będą rękawice do kompletu, a może druga koska? No i są naprawdę tutaj ogromne nadzieje. Ja pierdzielę, jak ja wjechałem w tamtej bitwie, to jest hicior. No byłem niszczony całkowicie, a tutaj AWP-czka piękna, śliczna, cudowna, dająca nam kosę. No takie rzeczy właśnie są najpiękniejsze. Więc mamy jeszcze 4 szanse tutaj w skrzyneczkach z agencikiem. No niestety ten agent bardzo słaby, może kolejny już będzie troszeczkę lepszy. Również nie do końca jest zbyt dobry ten agent. No dwie szanse jeszcze mamy, żeby trafić potężnego agenta. Potężny agent, potężny agent w moje ręce. Błagam, potężny.
Agent w moje ręce, no i niestety nie, no niestety nie, zaufaliśmy złej skrzyneczce i teraz 50 zł, czyli dajemy maksymalną skrzynię, jaką się da, więc będzie to po prostu skrzyneczka Cybercase, 4 osoby. No kurde, ten agencik nie poszedł, liczyłem naprawdę mocno na trafienie, chociaż tych takich średnich, powiedzmy, czerwonych agentów i to już by wystarczyło, żeby były rękawice, nie do końca to po prostu poszło i się po prostu nie udało. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i tak odcinek naprawdę super mocny, że udało się zdobyć jeszcze te właśnie freehandy, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.